Siemaneczko, z tej strony Marcinasty. Jak widzicie teraz jakościowo jest trochę lepiej. Na sobie mam już szeleczki od GoPro. GoPro też trzymam w ręku, także dzisiaj pierwsze testy. Może jakiś vlogasek z tego wyjdzie, kto wie, kto wie. Także lecimy z tym koksem, nie? Pam, param, pam, pam. Nie w tę mańkę, maniek. Maniek, maniek. Point of view. Ciulowaty trochę. Trochę ciulowato. Mogłem sobie wziąć na głowę mocowanie. Tam, pewnie ta. No dobra, to teraz dojechałem. Dla was to będzie trwało pewnie sekundę. Tyle co przejście, dla mnie trwało to 2 minuty. Dojechałem pod taką naszą miejscową galerię i idziemy po zakupy. A może i nie zakupy, bo tak po drodze pomyślałem, że w sumie to dzisiaj mi się nie chce zakupów robić za bardzo, bo nie zrobiłem sobie listy pełnej. Nie mam wszystkiego napisanego. Także pójdziemy po coś do picia i pojedziemy w parę miejsc. Tak zróbmy. Tak zrobimy. Nie mam badyla. Nie mam badyla, więc nagrywam to z łapy. Nagrywam to z łapy, a teraz przerzucę się dla was na klatkę i będę do was gadał po prostu. Tam, taram, ta, tam. Ogólnie to patrzcie, prawilna tapetka w telefonie musi być. O właśnie, bo miałem wam co nieco pokazać z norweskich cen, ale to zaraz jak tam podejdziemy sobie gdzieś bliżej, albo coś ciekawszego wypatrzę, coś takiego, co można by było w miarę porównać. Chleb mam, ale podejdziemy sobie do chleba i sprawdzimy cenę. Mogłem faktycznie zamontować na głowę, bo jakbym się obracał, to by się też obracało. Także tak. Mamy chleb. To jest jakiś pełnoziarnisty chyba. I kosztuje 27 koron, co w przeliczeniu na polskie daje nam jakieś 13 zł. Mam ochotę na pączka.
Nie ma pączków? Niedobrze. Bardzo niedobrze. Donat jeden jest. Bułki. Zresztą to jeszcze rogaliki były. Też niedobrze. Dobra, to zróbmy tak. Weźmiemy jednego donata, jednego rogalika. Bo nie, dwa rogaliki. Nie, bo zgniotę. Dramat. I teraz tak. Idziemy dalej. Piwerka, piwerka. Muszę omijać ludzi tak trochę. O, proszę bardzo. Coca-Cola. I teraz mamy tak. Za... Co? To jest za butelkę? Niemożliwe. Za sześciopak, dobra. Za butelkę też jest 27 koron, czyli jedna butelka coli kosztuje tyle samo, co chleb tamten. Czyli około 13 zł. Dobra. Moja ukochana lodówka. Nie ma monsterów? No nic, zadowolimy się tym. Bateryjką. Co jeszcze? Chipsy. Ogólnie Norwegia ma więcej produktów takich swoich. Rzadko kiedy można, a czy rzadko kiedy, no da się znaleźć inne marki spoza Norwegii, ale są jednak w dużo mniejszej ilości. Mamy lejsy i za taką paczkę lejsów musimy zapłacić 48 koron prawie, 47,90, co daje nam 20, około 22-23 zł, w zależności od kursu, korony. Dum, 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 dum. Za taką malutką kawę trzeba zapłacić 54 korony, co daje nam 25, około 25-26 zł za kawę. Dobra, to mamy bułeczki, mamy picie. Ja muszę sobie kupić jeszcze snus, bo mi się skończył. A i do tego też służą właśnie automaty.
Weźmy sobie to. Jedno, drukuj. Drukuje nam paragonik. No. Ale... Och, I forgot. <laughs> Okej. I dostajemy przy kasie taki drugi bilecik, z którym trzeba iść do automatu, który się znajduje gdzieś tu, którego nigdy nie mogę znaleźć. O. I teraz tak. Do tego automatu. Ogólnie tak samo kupuje się papierosy, jak pokazuję, z którego wyciągnąć. Tak samo pokazuję, to jest coś takiego? Nie wiem, czy to będzie widać. Tak samo kupuje się papierosy. Ogólnie jeżeli chodzi o alkohol tu w Norwegii, dam radę. Jeżeli chodzi o alkohol tu w Norwegii, to w ciągu tygodnia można go kupić jedynie do godziny 20, a w soboty, znaczy alkohol. Tak jakby się poszło do galerii, czy tam do sklepu jakiegokolwiek, to w tygodniu piwo można kupić tylko do godziny 20, w weekendy do godziny 16. Jeżeli dobrze pamiętam, do 16 chyba tylko. Poza tym, jeżeli chodzi o alkohole takie jak wina, wódeczkę czy coś w tym stylu, to jedynie są sklepy win monopolowe. Tutaj w tej galerii akurat też jest, ale nie przechodziliśmy obok niego. Teraz idziemy na ławeczkę sobie wszamać. Zrobimy jakąś fotę dla KB Projekt, bo mnie prosił. O, słońca, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Zrobimy sobie jakąś fotę w czapeczce. Idziemy teraz w takie fajne miejsce nad rzeczkę. Ostatnio tutaj zacząłem nagrywać vloga. Znaczy zacząłem go nagrywać wcześniej, nie dokończyłem i teraz mam wrażenie, że chyba już troszeczkę się oswoiłem z tą kamerą. Zaraz troszeczkę przejdziemy na inny widok. Tu mamy tak, w lewo na most i w prawo też na most. Ale nazw wam nie będę czytał, bo moje czytanie może zabić wasze uszy, a szczególnie te, które znają jakkolwiek. Gdzie tu była ławeczka? Tam jest. Które znają jakkolwiek to, w jaki sposób. O, tam mamy pole kempingowe, plus zawsze tam stoją kampery. Pole namiotowe dla kamperów.
Tam z reguły zawsze gdzieś tam za mostem albo w tamtym miejscu stoją wędkarze i łowią sobie rybki. Ale żeby łowić na rzekach ryby, trzeba mieć wykupione pozwolenie, coś na zasadzie pozwolenia. A jeżeli chodzi o łowienie ryb w fiordach, to za friko, ile złowisz, tyle złowisz. Jest twoje i nie musi nic bulić. Także idziemy na ławeczkę sobie coś wszamać i zaraz będziemy gadać dalej. Teraz wszystko testujemy. Także widzicie, moi drodzy, ja się oswajam dopiero jeszcze z tą kamerką. To dla mnie też jest nowa jakość. Przyszedłem sobie na świeże powietrze, coś na szybko obszamię i albo pojedziemy dalej jeszcze w jedno miejsce, nad fiord. Zabiorę was nad fiord. Dzisiaj taki mega krótki materiał. Nie wiem, czy to zmontuję w ogóle. Chciałbym to zmontować, jakkolwiek. I wypuścić to na takim, nawet na taki jakby mały vlog. I się w końcu przemóc do nagrywania. Nie po to kupiłem ten sprzęt, żeby leżał przecież, nie? Także wasze zdrówko i widzimy się za moment. Idziemy do auta i pojedziemy teraz nad fiord. Byliśmy nad rzeką, to teraz kierunek fiordy. Będziemy widzieć się albo na miejscu, bo teraz w sumie bez sensu, bo tu już nic nie ma do pokazania za wiele. No chyba że... Dobra, autko, dobre. Ładnie mruczy. Ładnie zamruczało. A tutaj latają, tu jest klasyków takich aut klasycznych na pęczki. Może któregoś razu uda mi się gdzieś jakiegoś dorwać. To albo ogramy, albo sobie pojeździmy. Jak będzie takie zapotrzebowanie. W sumie trzeba by było też wrócić do Assetto Corsy. Odkurzyć kierownicę, podpiąć do kompa i coś pograć, bo człowiek się zasiedział troszeczkę. Także widzimy się już w drodze na fiord.
Mnie obchodzi dziś, daj mi pół godziny więcej, żebym zapamiętał błysk. W twoich oczach widzę cień oraz bardzo dużo blizn. Zróbmy wszystko, co się da, bym nie został jedną z nich, nie.
Na którym biegu? <laughs> Na którym biegu?
Dobra, wróciłem. Idziemy sobie teraz. To jest bodajże chyba kąpielisko. Ale idziemy nad fiord. Tu już widać, no, akurat jest odpływ teraz. I widać co nieco i mądziołów. Tu mamy, no nie będzie widać pewnie pod słońce, ale jest taka malutka latarnia, jeżeli dobrze widzę. Chyba. O. Będzie z rąsi nagrywane. Wszystko w domu wyjdzie tak naprawdę. Bo to trochę pod słońce, trochę nie. Ja będę miał takie porównanie gdzieś tam co i jak. Co i jak. No ale tutaj chyba trzeba zrobić wam jakieś przebitki. Także wjeżdża cinematic. No w każdym razie nagrałem parę przebić. Się ciągle będę uczył teraz na nowo, bo nie wiem, jak ten materiał będzie wyglądał na komputerze. To są pierwsze nagrania, których jeszcze nie widziałem na komputerze. No normalne, jak teraz nagrywasz, to nie będziesz tego widział, ale to są pierwsze nagrania na tej kamerce, więc taki teścik od razu. Teraz wracam już do auta. Tam trochę wiało. Miałem tam sobie posiedzieć, pogadać, ale chyba nie. <clears throat> A ponadto, jak już tu jestem, to wiedzcie, że szykuje się mega gruby projekt. Mega gruby projekt. No ale idziemy dalej. Nie wiem, czy pamiętacie to miejsce? Kosz. I tutaj mamy hamaczki. To jest też miejscówka, gdzie nagrywaliśmy do alfabetu parę ujęć. No. Tu mamy też trampoliny. Takie w ziemi. Tu jest jedna, tam są trzy. Ale nie wiem, czy będę skakał. A może coś poskaczę? Nie. Się nadaje do tarcia chrzanu, a nie do skakania. No. Chociaż zobaczymy, czy uda mi się na drążku podciągnąć. Będzie ciekawie.
Nie, nie, nie. 3 razy, stanowczo za mało. Stanowczo za mało, trzeba więcej ćwiczyć. Ale to tylko znak, że trzeba tu przychodzić częściej po prostu. No ogólnie to przydałoby się zatankować, bo pokazuje mi, że 180 km jeszcze mogę zrobić na tym baku, czy na tym paliwie co mam. Ale patrzcie, po ile jest paliwo. Zaraz wam pokażę. Diesel po 16,69. Dobra, wylazłem. I tak, tu ogólnie stacje są też samoobsługowe, więc przychodzisz pan, odkręcasz pan, masz tutaj taki, jak to powiedzieć, kasę. Wkładasz pan kartę. Czekasz pan, wyciągasz pan kartę i można tankować. Koniec końców stwierdziłem, że mam brudne auto, więc tu obok jest też myjnia. Mam akurat pakiecik wykupiony, więc podjedziemy sobie umyć auto. Odjeżdżamy, bo tu już jakaś pani czekała. Co wam mogę więcej powiedzieć? Dzisiejszy dzień był dość szybko, wszystko minęło. A akurat ktoś się myje, to poczekamy jeszcze chwilę. Jak co dzień zaczynam pracę o 6 rano, czyli wstaję jakoś za 10 piąta, kończę pracę o godzinie 15. O Jezu, tu jeszcze jakiś samochód czeka, no nic, poczekamy. Kończę pracę o 3. Kończę pracę o 3 i wracam do domu. Do domu mam niedaleko, bo to jest jakieś 4 km, więc jestem w domu dość wcześnie. Zaraz, ile, może z 5 minut jestem w domu z pracy. I dzisiaj stwierdziłem, że kurczę, już ta kamerka jest. Sprzęcik od GoPro przyszedł. Więc trzeba by było coś ponagrywać, potestować. I też teraz testuję. Teraz testuję wszystko. Mam nadzieję, że będzie C. Tą kamerkę, z tego co wiem, używa też Michał Jasinowski, Michu M4K, Michu. I u niego się tak całkiem, całkiem sprawuje, więc Dałem, że tak powiem, kredyt zaufania firmie GoPro i zobaczymy, co będzie dalej. O, podgląd mi zniknął. Trzeba kliknąć. Zobaczymy, co będzie dalej. Aktualnie czekamy. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam jeszcze jest napisane 4 minuty. Spróbuję wam to przybliżyć. Może będzie widać. 4 minuty, tu już kolejne auto czeka na wjazd i ja będę kolejny. Się zagadałem, teraz nasza kolej na myjnie.
Device connection is successful.
Hops. Zaraz kamerka nam szczyta rejestrację. A nie, 10 minut. No dobra, poczekamy. To jest kamerka, to jest taki wyświetlacz, gdzie pokazuje, ile jeszcze program tego, który będzie teraz się mył, będzie trwał. Także widzimy się za moment. Dobra, teraz nasza kolej. Hops.
Normal.
O, majster się pokazał.
The Bluetooth device is ready to pair.
Cześć, majster. WhatsApp na propsie.
The Bluetooth device connection is successful.
Poniżej 1 minuty, o. Otworzą się drzwi, czy jeszcze raz muszę podjechać? Tworzą się. Otwierać drzwi dla księciunia. Hops. Antenę zdjąłeś, zdjąłeś. Już będzie stop. Stop. Gasimy. Ręczny. Jeszcze sprawdzę w lusterku. Nie jest C. Drzwi się zamykają. I mejo, mejo.